Witajcie! W dzisiejszym filmie opowiem Wam o kolejnym wymiarze DISC, którym będzie wymiar sumienności, czyli kolor niebieski. Pewnie większość z Was pamięta kultowy serial Przyjaciele. Monika, jedna z bohaterek, pełniąc rolę szefowej kuchni, reprezentuje cechy sumienne, zorganizowane i skoncentrowane na detalach. Często przedstawiana jest jako osoba niezwykle schludna, świetnie przygotowana i zorganizowana, a także mająca obsesję na punkcie czystości. Jej mieszkanie jest doskonałym przykładem jej skrupulatnej natury, a sama Monika bardzo często pojawia się w trakcie sprzątania lub układania rzeczy. Taki jest właśnie kolor niebieski. Perfekcjonizm i doskonała organizacja to cechy charakterystyczne dla tego wymiaru. Osoby z przewagą koloru niebieskiego dążą do stworzenia uporządkowanego i stabilnego życia. Zrobienie czegoś tak jak należy to ich główna zasada postępowania, tak jak naszej bohaterki Moniki. Emocją napędzającą osobę z przewagą koloru niebieskiego jest strach. A to oznacza, że im wyższy poziom koloru niebieskiego, tym bardziej ta osoba jest niechętna do podejmowania ryzyka i skłonna do przestrzegania wszelkich procedur i instrukcji. I odwrotnie, im niższy poziom koloru niebieskiego, tym bardziej ta osoba będzie chętna do podjęcia ryzyka i zlekceważenia zasad. Zachęcaj do refleksji, pokaż swoją wiarygodność, analizując możliwe wyniki. Opracuj plan działania z harmonogramem i określonymi najważniejszymi etapami. Jeżeli się z nią nie zgadzasz, przedstaw dowody w postaci liczb, faktów lub wypowiedzi szanowanych osób. Pamiętajmy, że nikt z nas nie jest tylko jednym kolorem, każdy z nas jest mieszanką wszystkich czterech wymiarów DISC. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o modelu DISC i innych naszych narzędziach, zaobserwuj nas na LinkedIn lub skontaktuj się z nami bezpośrednio. Zapraszamy!